Dlaczego napływające wieści są tak złe dla złotego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Napisałeś w swoim komentarzu: wzrost stóp procentowych gdziekolwiek na świecie i jednocześnie obniżenie w Polsce stóp procentowych przy dwucyfrowej inflacji to fatalne wieści dla złotego. No to tych fatalnych wieści mamy coraz więcej. Na przykład jest perspektywa, że japoński jen się bardzo wzmocni. Co się dzieje na rynku walutowym?
Na rynku walutowym jest dosyć zmiennie, ponieważ powracamy po wakacjach i tych decyzji banków centralnych jest naprawdę sporo. Rada Polityki Pieniężnej zaskoczyła nas bardzo mocno, ponieważ jakby takie prognozy dotyczące cięcia stóp na poziomie 75 punktów bazowych no, nie były widoczne nigdzie, więc no, te ruchy na rynku walutowym są naprawdę bardzo, bardzo duże. Z drugiej strony mamy Europejski Bank Centralny, mamy też Rezerwę Federalną, które zbliżają się do końca swoich podwyżek, no ale jednocześnie mamy też Bank Japonii, który od wielu, wielu, wielu lat nie decydował się na podwyżki stóp procentowych.
Ma ujemną podstawową stopę 0,1 od dawien dawna.
Ostatni raz tak, mamy cały czas te negatywne stopy w Japonii. Natomiast ostatnie podwyżki miały miejsce tuż przed kryzysem finansowym w 2007 roku. No i teraz nowy szef Banku Japonii, Ueda, wskazuje na to, że jest szansa na to, że niedługo ta polityka się zmieni. No jednak w Japonii też coraz bardziej dotkliwy jest wzrost cen. Ten wzrost cen generuje to, że rosną płace, a to właśnie płace były takim czynnikiem, który od wielu lat nie pozwalał na to, żeby polityka monetarna w Japonii się zmieniała. Teraz, kiedy płace faktycznie rosną dosyć mocno, Bank Japonii na to zaczyna reagować. No mamy już powolne wyjście z takich niekonwencjonalnych narzędzi jak sterowanie krzywą rentowności. Natomiast teraz najprawdopodobniej może dojść do tego, że Bank Japonii zdecyduje się na wyjście z negatywnych stóp procentowych. To jest znakiem ostrzegawczym dla kredytobiorców. No, jeżeli popatrzymy sobie na to, jakie mieliśmy oprocentowanie kredytów w ostatnich 3 czy nawet 4 dekadach, no to to oprocentowanie było poniżej 2% w tych niemalże 4 dekadach. Natomiast ostatnie 20 lat to jest no, wyraźnie poniżej 1%, więc w momencie, kiedy dojdzie do pierwszej podwyżki, być może to będzie tylko pierwsza podwyżka i rozpoczęcie całego cyklu, no to jest to naprawdę duży duże ryzyko dla tamtejszych kredytobiorców, ale jednocześnie może to doprowadzić do dużych ruchów na rynkach globalnych, ponieważ no, kapitał może być ściągany z Japonii. Japończycy inwestowali przez lata za granicą ze względu na to, że mieli czy to negatywne stopy procentowe, które powodowały, że stopy depozytowe były zerowe. Druga rzecz to jest to, że rentowności obligacji przez długi czas były też ujemne. Teraz no, już sięgają 0,7%, więc ten kapitał może płynąć do Japonii, jeżeli tam dojdzie do podwyżki stóp procentowych, a w szczególności jeżeli będzie to zapowiedź większej ilości ruchów i jakby szerszej normalizacji polityki monetarnej, więc no.
Tym bardziej to będzie mniej tego kapitału na rynkach wschodzących, czyli to jest ten powód, że złoty może ucierpieć z powodu decyzji Banku Japonii, tak.
Dokładnie tak. No, w tym momencie, jeżeli popatrzymy sobie na cały rynek właśnie gospodarek wschodzących, to wszędzie praktycznie oczekuje się w większości przypadków obniżek stóp procentowych, więc to może powodować, że ten kapitał z tych gospodarek wschodzących będzie jednak płynął do tych gospodarek, gdzie stopy procentowe są wysokie lub będą podwyższane, bo oczywiście to, że mamy stopy powiedzmy gdzieś niskie, ale będą rosnąć, no to to będzie oczywiście ten kapitał przyciągało, ponieważ można po prostu na tym też oczywiście zarobić.
No, Financial Times napisał, że Polska po tej obniżce stóp o 75 punktów bazowych stała się przykładem, osłabienie złotego stało się przykładem tego, co się dzieje, jeżeli decyzje o obniżenie stóp procentowych są przesadzone, zbyt pośpieszne.
To, czy była to przesadzona decyzja, to tak naprawdę zobaczymy w perspektywie kilku lub nawet kilkunastu miesięcy, ponieważ być może był to jakiś zabieg wyprzedzający, ale kluczowe jest to, jakie informacje poznamy z najnowszego raportu o inflacji. Ponieważ jeżeli raport o inflacji pokaże nam wyraźnie, że cel inflacyjny nie zostanie spełniony do 2025 roku, no to będzie to bardzo, bardzo negatywny sygnał dla polskiego złotego, dla zagranicy, ze względu na to, że oczywiście no, ta wiarygodność jakby trzymania tej stabilności inflacji może być zmącona. Natomiast jeżeli oczywiście ten raport o inflacji dalej jakby będzie pokazywał tą ścieżkę dalszego spadku, oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że z czynników bazowych inflacja będzie spadać, niemniej oczywiście no, Ta obniżka stóp procentowych dosyć mocna i prawdopodobne dalsze obniżki stóp procentowych mogą spowodować, że oczywiście ten cel inflacyjny będzie nam się oddalał.
No a coraz droższa ropa naftowa przy coraz słabszym złotym to powinna mieć duży wpływ na inflację w Polsce.
Oczywiście jakby to będzie miało wpływ, natomiast w późniejszym terminie. Cały czas jeszcze ceny ropy naftowej, ceny paliw są niższe niż w okresie rok temu, natomiast no to jakby ten efekt bazy zakończy się w listopadzie i w grudniu i wtedy tak naprawdę zobaczymy, jak mocno może nam odbić inflacja miesięczna. Już w tym momencie widać, że czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Europie ta inflacja miesięczna dosyć mocno odbiła właśnie ze względu na ceny energii, natomiast u nas na razie jeszcze widać spadki.
W Stanach Zjednoczonych chyba 0,6% miesiąc do miesiąca z powodu właśnie zwyżek cen ropy naftowej, jeżeli dobrze pamiętam.
Dokładnie tak.
To jakie są Twoje przewidywania kurs złotego wobec euro i wobec dolara na koniec tego roku? Na jakich mniej więcej poziomach możemy się znaleźć?
Prognozowanie kursu walutowego do końca tego roku, jeżeli chodzi o polskiego złotego, może być dosyć trudne, ponieważ no nie wiemy, ile jeszcze stopy procentowe mogą być obniżone. No, teoretycznie rynek wycenia nawet 75 punktów bazowych jeszcze do końca tego roku, więc biorąc to pod uwagę, jest duża szansa na to, że złoty dalej może się osłabiać, ale druga rzecz jest taka, że ostatnie sygnały, czy to z Narodowego Banku Polskiego, czy ze strony polskiego rządu, wskazują na to, że może dochodzić do interwencji walutowych, więc oczywiście ten kurs walutowy może być stabilizowany, jeżeli dojdzie do jakiejś kolejnej większej fali wyprzedaży. Niemniej no, w tym momencie mamy okolice 4,30, nieco powyżej 4,30 na dolarze. No oczywiście to się wszystko bardzo, bardzo mocno zmienia. W przypadku euro PLN no jesteśmy poniżej 4,70, ale myślę, że taka stabilizacja w przypadku euro PLN może nastąpić nawet w okolicach 4,80, natomiast w przypadku dolara powyżej 4,40 lub 4,50, choć trzeba też mieć na uwadze, że no złoty może zyskać nieco po tym, jak Rezerwa Federalna zdecydowałaby się na to, aby już stóp procentowych nie podwyższać.
O tym, jak decyzje o zmianie stóp procentowych wpływają na kondycję polskiej waluty, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję również.